Siema! Siema, tu jestem! No. Witam, witam, siema, siema. Przyszły wójt gminy Rewal. W tych cudownych okolicznościach przyrody. Właśnie taki dzień sobie wymarzyłem. Pozdrawiam z tego miejsca wszystkie piękne panie. Jestem z wami. Przyszły wójt gminy Rewal, co mogę powiedzieć? Siedzę sobie na ławeczce w Niechorzu, jest cudownie. Słońce oświetla moje lica, aż... Stężenie jodu jest na tyle wysokie, aż łzawię ze wzruszenia. Samoloty na Norwegię przecinają nadbałtyckie słoneczne niebo. Mam nadzieję, że to mnie dobrze słychać. Mam nadzieję, że to mnie dobrze słychać. Czy to mnie dobrze słychać? Jesteście ze mną? Ej, wybrzeżanie! Do boju, wybrzeże! Przyszły wójt gminy Rewal, nie muszę się powtarzać. Duże molo w Niechorzu. Co ja miałem powiedzieć? To był dobry sezon. No, a! Wiem już, co miałem powiedzieć. Przyszły wójt gminy Rewal, czyli ja, znamy się. Duże molo w Niechorzu, czyli ja, znamy się. Nowy dres, synu. Wieje zachodni wiatr, co znaczy tylko jedno. Pieniążki. Lato było bardzo dobre, przyszły wójt gminy Rewal, więc tak. Do boju, wybrzeżanie. W tym odcinku taki dzień, jaki sobie wymarzyłem, nie będę się powtarzać trzeci raz. Jodowane powietrze, cudowna kraina Niechorze, tu jest pięknie. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. Tu jest pięknie, Niechorze. Przyszły wójt gminy Rewal. Dzisiaj, o, dzwonią do mnie. Sorry, nie mogę teraz gadać, nagrywam. Przyszły wójt gminy Rewal, serdecznie pozdrawiam. E, synu, wójt, proszę mi mówić wójcie. Więc tak, zachodni wiatr wieje, czuję pieniążki, jest dobrze. E, dzisiaj wyjątkowo unboxing. Tego jeszcze nie robiliśmy. Od mojego kolegi Skandaluza, szanownego wariata, dostałem taki oto srebrny pakiet. Wiecie, co tu jest? Pewnie nie wiecie, co tu jest. Jedno jest pewne, jesteśmy w Niechorzu. Duże molo. Jeszcze nigdy tego nie robiłem. Dwie minuty mojego życia, skoro jest zachodni wiatr, kamera jest ustawiona na wschód, znaczy, że wiatr nie zakłóci mikrofonu, a mnie słychać dobrze. Przyszły wójt gminy Rewal, proszę mówić do mnie wójcie. Szanowny panie wójcie, tu jest pięknie, Niechorze. W poprzednim filmie, który na pewno widzieliście, startowałem jak tygrys po wydmie. Synu, przyszły wójt gminy Rewala. Dlaczego ja? Dlaczego zostanę przyszłym wójtem? Moi drodzy, poruszam się świetnie w trzech językach. Angielski, niemiecki, trochę po francusku. Władam wspaniałą polszczyzną, jestem obyty.
W świecie, mieszkam w mieście. Tego nie przeskoczysz. Mam ciekawe spojrzenie na wiele tematów, które trapią naszą gminę i znalazłbym dla nich znakomite rozwiązanie, ale teraz skupiamy się na temacie. Biją dla mnie dzwony, halo, panie proboszczu dobrodzieju, idę. Dwunasta godzina, niechorze, jestem wzywany na mszę. Nagramy, spóźnię się piętnaście minut. Teraz, moi drodzy, słonecz... A, pozdrawiam jeszcze mojego kolegę z Berlina, Clyde'a. Pozdro, Clyde. Drodzy Wybrzeżanie, pozdrawiam wszystkie piękne panie. Chciałem nagrać taki film, kiedy nic nie będę mówił. <clears throat> To jodowane powietrze mnie normalnie zje. Czyli tak, moi drodzy, co jest w magicznym pudełku od Skandalouz? Mam nadzieję, że to się dobrze nagra. Co jest w pudełku od Skandalouz? Moi państwo drodzy, unboxing teraz zrobimy. To jest pierwszy unboxing, jeszcze nigdy tego nie robiłem. Przyszły Wójt gminy Rewal, przypominam. Od kolegi Skandaluza dostałem, o! I tu wykonamy taki numer, że teraz tak. Telefon i pudełko od Skandaluza. Moi drodzy, grip zawsze się przyda. To jest ciekawy grip. Chowam handy do grip. Ich schicke meine Handy in diese Grip. O, pyte, ulala, tego się nie spodziewałem. To jest, moi państwo, przepiękny skarb od Skandalu. O, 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 o. Sport. O, to dla mnie pięćdziesięcioczterokrotny maratończyk. pięćdziesiąt cztery, vierundfünfzig Maraton geläuft. Geläuft. pięćdziesiąt cztery maratony przebiegnięte, moi państwo. O tym jeszcze nie powiedziałem. Wielokrotny maratończyk w gminie Rewal. Wiem, że to oglądacie. Jeżeli ktoś przebiegł więcej niż pięćdziesiąt cztery maratony w gminie, serdecznie zapraszam. O, ulala, eja, eja, eja. Ale tak, to robimy to inaczej, moi drodzy. O, zaraz, to robimy oficjalny drip. Oj, ale bym zgubił mój drip. Moi państwo, bo jeszcze tak, ja tu mam szalik numer dwa. Robimy oficjalny drip. O, na dwa szaliki. Sankt Pauli. L-, czy dobrze widać? Czy dobrze to... Przyszły wójt gminy Rewal, czy to dobrze widać? Sankt Pauli, Hamburg. Sankt Pauli z Hamburga. Jeżeli ktoś wie, moi drodzy, pozdrawiam, drodzy Wybrzeżanie. Sankt Pauli, Hamburg. Sobie przewiesimy tutaj, o. Moi drodzy, przewieszam szalik z Sankt Pauli, Hamburg. Tutaj, żeby mi nie uciekł. O, Sankt Pauli, Hamburg, bardzo ładnie. No tu, moi drodzy, jesteśmy dalej na etapie Scarf Skandalouz.
Madeleine, es tut mir sehr, sehr leid. Das war meine erste Unboxing. So, sehr schöne Schal von Skandalouz. Ich sehe das ganz bereit, ganz warm, ganz bequem. Ornamente, sehr schön. Aber dieser Schal ist voll, ich muss das ehrlich sagen, diese <laughs> detaillierte Elemente, voll schick, voll schick, Skandalouz. Wow, mein Fahrrad geht schief. Oh, bitte. Skandalouz, Schal von Skandalouz, Sankt Pauli, Cius. Do boju wybrzeże, do boju wybrzeże. Osiemnaste miejsce to za mało, osiemnaste miejsce to za mało. Do boju wybrzeże. Może pieniędzy za mało. To się zgłoście do mnie. Dlaczego nikt do mnie jeszcze się nie zgłosił? Przyszły Wójt gminy Rewal. Siedzę sobie grzecznie na ławeczce. Duże molo. Potem ćwiczymy jogę. Na wiosnę warsztaty jogi. Mała gastronomia. A. siedem minut mojego cudownego życia na falach W W W Słoneczne Niechorze. Taki dzień sobie wymarzyłem. Mam nadzieję, że ten odcinek dostarczał wam co najmniej tyle radości, co dla mnie. Niech nikomu czapka z głowy nie spadnie. Nowy szalik od Skandalouz, piękny grip. Czego mógłbym chcieć więcej, więcej i więcej. Przyszły Wójt gminy Rewal, nie zapominajcie, synu, cały czas ogień. Pozdrawiam serdecznie. Pursz. Okej.